Pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej Sprinter, Marszałek, do stacji Łódź Fabryczna, przez stację Warszawa Zachodnia, Skierniewice, Rogów, Koluszki, Łódź Widzew, stoi na torze trzecim, przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej szesnaście. Opóźniony pociąg Intercity Silesia ze stacji Praha Vršovice do stacji Warszawa Wschodnia. Planowy przyjazd o godzinie czternastej trzydzieści sześć. Wjeżdża na tor piąty, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
From Praha Vršovice to station.
Warszawa Wschodnia.
Scheduled arrival time fourteen thirty-six, is arriving on track five, platform one. For this train a seat reservation is compulsory. Please stand away from the platform edge. We apologize for the delay.
Pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej Sprinter, Marszałek, do stacji Łódź Fabryczna, przez stację Warszawa Zachodnia, Skierniewice, Rogów, Koluszki, Łódź Widzew, stoi na torze trzecim, przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej szesnaście. Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Bielsko-Biała Główna do stacji Gdynia Główna, planowy przyjazd o godzinie piętnastej dwadzieścia jeden, przyjedzie z opóźnieniem około dziesięciu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
The train from
Bielsko-Biała Główna, Gdynia Główna.
to scheduled arrival time fifteen twenty-one, will arrive with a delay of about ten minutes. The delay may change. Please listen to next announcements. We apologize for the delay.
Pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej Sprinter, Marszałek, do stacji Łódź Fabryczna, przez stację Warszawa Zachodnia, Skierniewice, Rogów, Koluszki, Łódź Widzew, stoi na torze trzecim, przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej szesnaście. Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Kraków Główny do stacji Warszawa Wschodnia. Planowy przyjazd o godzinie piętnastej dwanaście, przyjedzie z opóźnieniem około pięciu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Opóźniony pociąg Intercity Silesia do stacji Warszawa Wschodnia odjedzie z toru piątego, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
The delayed intercity train, Silesia, to station
Warszawa Wschodnia
is departing from track five, platform one. Please stand away from the platform edge. We apologize for the delay.
Pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej Sprinter, Marszałek, do stacji Łódź Fabryczna, przez stację Warszawa Zachodnia, Skierniewice, Rogów, Koluszki, Łódź Widzew, stoi na torze trzecim, przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej szesnaście. Pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej Sprinter, Marszałek, do stacji Łódź Fabryczna, przez stację Warszawa Zachodnia, Skierniewice, Rogów, Koluszki, Łódź Widzew, stoi na torze trzecim, przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej szesnaście. Pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej Sprinter, Marszałek, do stacji Łódź Fabryczna, przez stację Warszawa Zachodnia, Skierniewice, Rogów, Koluszki, Łódź Widzew, odjedzie z toru trzeciego, przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Warszawa Wschodnia odjedzie z toru pierwszego przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Bielsko-Biała Główna do stacji Gdynia Główna. Planowy przyjazd o godzinie piętnastej dwadzieścia jeden przyjedzie z opóźnieniem około dziesięciu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
The train from
Bielsko-Biała Główna, Gdynia Główna.
two Scheduled arrival time fifteen twenty-one, will arrive with a delay of about ten minutes. The delay may change. Please listen to next announcements. We apologize for the delay.
Pociąg szybkiej kolei miejskiej linii S trzy ze stacji Legionowo-Piaski do stacji Warszawa Lotnisko Chopina wjedzie na tor drugi, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej dwadzieścia osiem.
The S K M train to Warsaw Chopin Airport is arriving on track two, platform three. Please stand away from the platform edge.
Pociąg Intercity Fredro ze stacji Wrocław Główny do stacji Białystok. Planowy przyjazd o godzinie piętnastej trzydzieści sześć. Przyjedzie z opóźnieniem około czterdziestu pięciu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Opóźniony pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Bielsko-Biała Główna do stacji Gdynia Główna przez stację Warszawa Wschodnia, Iława Główna, Malbork, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Gdańsk Oliwa, Sopot. Planowy przyjazd o godzinie piętnastej dwadzieścia jeden, wjedzie na tor trzeci, przy peronie drugim. Wagony o numerach siedem, sześć, pięć zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagony o numerach cztery, trzy, dwa, jeden zatrzymują się w sektorze drugim. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc i dostępny wyłącznie dla osób posiadających ważny bilet na przejazd. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
The delayed train from
Bielsko-Biała Główna.
two.
Pociąg szybkiej kolei miejskiej linii S trzy ze stacji Warszawa Lotnisko Chopina do stacji Legionowo Piaski wjeżdża na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej trzydzieści pięć.
The S K M train to
Legionowo Piaski
is arriving on track one, platform two. Please stand away from the platform edge.
Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Gdynia Główna do stacji Kraków Główny przez stację Warszawa Zachodnia wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim. Wagony o numerach jeden, dwa, trzy zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagony o numerach cztery, pięć, sześć, siedem zatrzymują się w sektorze drugim. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc i dostępny wyłącznie dla osób posiadających ważny bilet na przejazd. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej czterdzieści. Pociąg szybkiej kolei miejskiej linii S trzy do stacji Legionowo Piaski odjedzie z toru pierwszego, przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Pociąg Intercity Frebro ze stacji Wrocław Główny do stacji Białystok. Planowy przyjazd o godzinie piętnastej trzydzieści sześć. Przyjedzie z opóźnieniem około czterdziestu pięciu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Intercity Kolberg ze stacji Kraków Główny do stacji Olsztyn Główny przez stację Warszawa Wschodnia, Legionowo, Nowy Dwór Mazowiecki, Nasielsk, Ciechanów, Mława, Działdowo, Olsztyn Zachodni, wjeżdża na tor piąty, przy peronie pierwszym. Wagony o numerach osiem, siedem, sześć zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagony o numerach pięć, cztery, trzy, dwa zatrzymują się w sektorze drugim. Wagon o numerze jeden zatrzymuje się w sektorze trzecim. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer dwa. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej czterdzieści pięć Intercity Frebro ze stacji Wrocław Główny do stacji Białystok. Planowy przyjazd o godzinie piętnastej trzydzieści sześć. Przyjedzie z opóźnieniem około czterdziestu pięciu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Kraków Główny przez stację Warszawa Zachodnia odjedzie z toru drugiego przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. The train to Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Kraków Główny przez stację Warszawa Zachodnia odjedzie z toru drugiego przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Ekspres Intercity Chrobry ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Szczecin Główny. Planowy przyjazd o godzinie piętnastej czterdzieści przyjedzie z opóźnieniem około pięciu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Kolberg do stacji Olsztyn Główny przez stację Warszawa Wschodnia, Legionowo, Nowy Dwór Mazowiecki, Nasielsk, Ciechanów, Mława, Działdowo, Olsztyn Zachodni odjedzie z toru piątego przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Pociąg Intercity Zielonogórzanin ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Zielona Góra Główna przez stację Warszawa Zachodnia, Sochaczew, Łowicz Główny, Kutno, Gniezno, Poznań Główny, Nowy Tomyśl, Zbąszynek, wjeżdża na tor drugi, przy peronie trzecim. Wagony o numerach jedenaście, dwanaście, trzynaście zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagony o numerach czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście zatrzymują się w sektorze drugim. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w wagonie numer jedenaście. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej czterdzieści dziewięć. Pociąg Intercity Zamojski ze stacji Gorzów Wielkopolski i stacji Kołobrzeg do stacji Rzeszów Główny. Planowy przyjazd o godzinie piętnastej pięćdziesiąt cztery, przyjedzie z opóźnieniem około piętnastu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Opóźniony pociąg Ekspres Intercity Kolejowy ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Szczecin Główny przez stację Warszawa Zachodnia, Poznań Główny, Krzyż, Choszczno, Starogard, Szczecin Długie. Planowy przyjazd o godzinie piętnastej czterdzieści, wjeżdża na tor czwarty, przy peronie trzecim. Wagony o numerach jedenaście, trzynaście zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagony o numerach czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście zatrzymują się w sektorze drugim. Wagony o numerach osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia zatrzymują się w sektorze trzecim. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w wagonie numer trzynaście. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Intercity Zielonogórzanin do stacji Zielona Góra Główna przez stację Warszawa Zachodnia, Sochaczew, Łowicz Główny, Kutno, Gniezno, Poznań Główny, Nowy Tomyśl, Zbąszynek, stoi na torze drugim, przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej czterdzieści dziewięć. Pociąg Intercity Łódź ze stacji Łódź Fabryczna do stacji Warszawa Wschodnia wjedzie na tor siódmy, przy peronie pierwszym. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej pięćdziesiąt pięć.